Zapraszamy wszystkich na trzecią edycję imprezy charytatywno-sportowej Milion Swingów dla Autyzmu, która odbędzie się w Zielonej Górze dnia drugiego kwietnia przy ulicy Zacisze szesnaście w klubie sportowym Iron Church.
Dochód z akcji przeznaczony zostanie na utworzenie pierwszej w regionie szkoły dla dzieci z autyzmem. Rekrutacja do szkoły już trwa. Serdecznie zapraszamy. Więcej szczegółów podczas akcji.
Nie martw się, jeśli nigdy w życiu nie miałeś odważnika kettlebell w ręce, ponieważ wszystkiego nauczymy Cię od podstaw. Zapraszamy serdecznie całe rodziny do wspólnej zabawy.